Hej, siemaneczko, witajcie, z tej strony Gileon i to dzisiaj w sklepie dziewiętnastego lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. I co dzisiaj mamy nowe skinki, czyli Kapitan Ameryka Sam Wilson M C U za dwa tysiące, tak on się tutaj prezentuje, z takim oto plecakiem, z takim oto tutaj kilofem i z taką lotnią skrzydła Exo siedem Falcon. Dalej mamy gwiezdne barwy za tysiąc osiemset wraz tutaj z takimi stylami, czyli z taką kurtką i bez kurtki i oczywiście z tutaj takimi kolorkami i z takimi kolorkami. Dalej mamy, y, tarcza Gwiezdnych Barw, czyli tutaj plecak za tysiąc osiemset, tutaj z takim stylem i reaktywny, niereaktywny. E, Kilof ma takie same style. Oczywiście jest cały skinik za tysiąc osiemset, barwny i brawurowy za pięćset i zestaw Kapitan Ameryka i Gwiezdne Barwy za dwa tysiące sześćset i mamy w sobie w nim wszystko, co pokazywałem, plus ekran wczytywania. Dalej mamy intuicja za tysiąc dwieście, świeże cięcie za pięćset, bulgoczące za pięćset, pompowanko za pięćset, no i zestaw z szafki Fresha za dziewięćset, jeśli mamy malowanie i emotkę. Dalej mamy sica za tysiąc dwieście wraz tutaj z takim stylem. E, dalej mamy błogosławieństwo areny za osiemset, Cerber za tysiąc pięćset, no i cały zestaw sica za dwa tysiące sto, zero za dwa tysiące, punkt zerowy za pięćset, koronka za tysiąc pięćset wraz tutaj z takim stylem. Dalej mamy paradoks za tysiąc pięćset, wizja za osiemset, równowaga za pięćset. Dalej mamy Victoria Saint za tysiąc dwieście, siekierka i kijek za pięćset, e, huragan za dwa tysiące, burzowy błysk za tysiąc dwieście, oko burzy za tysiąc dwieście, turbulencje za pięćset. Em, no i dalej mamy Trinity z oddziału za osiemset wraz tutaj z takim stylem. Dalej mamy, y, móżdżak za tysiąc dwieście, odłamek za pięćset, y, kręcenie pochodniami za osiemset, lamo-conga za pięćset, objawienie za dwieście. No i co? Dalej mamy nadal pakiet zadań awansu wartownika Aksjonu, y, Giannis Antetokounmpo, pilnie poszukiwani też nadal w sklepie. No i to tyle, także co widzowie, jeśli sklep się podobał, to pamiętajcie, sub dzwonek, łapka w górę, kod Gileon w sklepie. A i sorry, że tak późno sklepik, ale nie miałem jak inaczej nagrać. Mam nadzieję, że już takich więcej sytuacji nie będzie, ale jeszcze zobaczymy. Ale sorry za to, już, y, reszta sklepów aktualnie będzie normalnie, także no. A ja się z wami żegnam, siemaneczko.